Dobra, jest tu nasz dzisiaj zawieja. Przesłane zostało kiedy nagrane. Tego dnia przynajmniej. Nie wiem, o której godzinie. Ponieważ jeszcze neta nie mam, kiedy to nagrywam. Może tata zrobi, żebym miał net. O! Co? Przestało padać?
Nie no, trochę jeszcze.
O, dobra, trochę mniej pada śnieg, ale jeszcze trochę pada. Ale przed chwilą tak mocno padało.
Widzą te lepsze? Nie wiem, tam.
Mówię wam. A teraz jest godzina.
Jak te mocne.
Dobra, jest 15:47 jest teraz, kiedy to nagrywam. Już jedna minuta ileś tam sekund minęła, dlatego 46 zaczęłam nagrywać chyba. Nie wiem, kurde. Tramwaj. Autobus. Autobus. Auto. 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 Auto.
Pewnie te już wyjechały albo wcześniejsze.
Tramwaj. Auto.
Wcześniej w ciuchach chodziłam w ciuchach na bo się myliłem, a teraz w ciuchach chodzę.
Auto. Bardzo ciekawy filmik. Ludzie. Ludzie w tramwaju. O, ludzie w tramwaju. Jeszcze ciekawiej. Auto, auto. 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 Nie no, takie ciekawe zajęcie sobie znalazłam. Będę... Pomoc drogowa, o. No za późno powiedziałam, kurde.
Tu zobaczysz, gdzie te auta stoją.
What is that? Nie, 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 nie. <laughs> Myślałam, że zorza polarna tutaj była, lol. Pogibało mnie. Tu stojemy. Żegnam was.